No słuchajcie, moja genialna żona wpadła na genialny pomysł, żeby z Can Pastilla na nóżkach dojść do Palmy, stolicy Majorki. Co nam z tego wyjdzie? Zobaczymy. Trzymajcie kciuki.
I've been looking out for somebody just like you. But then you walk on by, and I knew what I had to do. The way you're moving, the way you shine, everybody's watching you. I wanna make you mine. I, the way you're looking, the way you smile, it's like you put a spell on me. You're always on my mind, on my mind.
Jak widzicie, minęliśmy właśnie ten punkt, gdzie samoloty lądują na lotnisku na Majorce. I zasadniczo od tego momentu nie wiem, co znajduje się dalej, więc jeżeli będzie coś ciekawego, to postaram wam się to nagrać i pokazać. A nasza piesza wycieczka do Palmy wciąż ma miejsce. To co, idziemy dalej.
I've been looking out for somebody just like you. But then you walk on by, and I knew what I had to do. The way you're moving, the way you shine, everybody's watching you. I wanna make you mine. I, the way you look.
Nie wiem, czy mnie słychać, ale za mną znajduje się skała osadowa, na którą może, na której możemy zobaczyć różne warstwy osadu, które się tutaj zbierały w tym miejscu. I między innymi na jednej z tych warstw możemy dostrzec na przykład muszelki.
Dotarliśmy do miasteczka obok, które nazywa się...
El Coll d'en Rabassa.
Czy jakoś tak. W każdym bądź razie e, miasteczko wygląda na nieco mniejsze niż to, w którym my się znajdujemy. Chociaż mogę się mylić, bo dopiero co do niego wchodzimy. Ale wiem na pewno, że gdzieś tutaj znajdują się pozostałości niewielkiego fortu, do którego można wejść i zobaczyć, co jest w środku. Jak będzie? Zobaczymy.
Just like the street lights lit this town, like a fire in a blaze, gotta burn it down. Can't be afraid to leave this out. We got this far, don't know how. I see danger in your eyes. They know we'll burn down the night. Coming just like the sunrise. You know that we gonna light it up tonight. We gonna light it up tonight. We gonna light it up just like the sunrise. We gonna light it up now. Just like a spark that's breaking out. Can't make a stop, can't turn back now. We know that there's no room for doubt. No, we can't turn back now. I see danger in your eyes. They know we'll burn down the night. Coming just like the
No i dotarliśmy właśnie do fortu. Ten fort teraz pełni funkcję niejako takiego parku, więc tak naprawdę nie wiem, czego się tam spodziewać, ale wejdziemy, zobaczymy i może będzie ciekawie.
No, muszę przyznać, widoczek całkiem fajny z tego fortu jest. Przejdziemy się wzdłuż tego muru i zobaczymy, co jest dalej. Wydaje mi się, że ten fort był zbudowany dość dawno, dawno temu. Myślę, że nawet przed pierwszą wojną światową. Natomiast widać, że ewidentnie był on rozbudowywany, wzmacniany, bo są tu takie też elementy betonowe, nie tylko z kamienia.
E, no i mam wrażenie, że tu na tych wzgórzach, gdzie na jedno weszliśmy po schodach, były umieszczone prawdopodobnie jakieś potężne działa, które miały bronić tutejszego wybrzeża. Nie wiem, nie jestem pewien, nie mogłem znaleźć konkretnych informacji. No i też z braku czasu niestety nie, nie znalazłem nic konkretnego na temat tego fortu, ale prawdopodobnie jakby tak pogrzebiać głębiej w internecie, coś by się znalazło. Natomiast tak jak mówię, to są moje domysły, a sam fort dość ciekawa rzecz, zwłaszcza że za darmo. No i jest tu też park dla dzieci, więc rodzina też tu znajdzie co do roboty.
If it's getting hard, if it's getting too hard for you to keep running.
No cóż, za mną znajduje się palma. Już widać nawet katedrę z palmy. Przynajmniej ja ją widzę, nie wiem jak w kamerze będzie to pokazane. Natomiast, no niestety musimy naszą wycieczkę przerwać, bo pogoda zrobiła się wręcz upalna. Miało być co prawda ciepło, ale pochmurno. No i co za tym idzie, miało nam się podróżować znacznie łatwiej. Oczywiście na nogach, jak już wspomniałem, do tej nieszczęsnej palmy. No ale niestety, zmieniło się jak się zmieniło. No i nasza córka zaczęła po prostu najzwyczajniej w świecie marudzić. Więc nie pozostało nam nic innego, jak przerwać nasz wysiłek, zebrać się i iść na autobus, żeby wrócić z powrotem do hotelu. No cóż, przynajmniej próbowaliśmy. Siła, siła wyższa w postaci dziecka, no niestety zmusza nas do takiego, a, in, a nie innego wyjścia. No dobra, to jeszcze postaram się może coś nagrać, a jak nie, to żegnam się z wami. Cześć!
If it's getting hard, if it's getting too hard for you to keep running, baby, take a minute, slow down, slow down, yo. You love it. Keep running.
You love it.